Siema. Dzisiaj chciałem Wam pokazać matę z Alpinusa. No wyjazd niestety, na który to kupiłem, nie udał się, więc nie potrzebuję sobie dwóch karimatek, więc mam moją Thermaresta Z-Lite'a oraz tą. One są teoretycznie kilka centymetrów różnicy mają między sobą, wagowo też zbliżone. Jedynie to Alpinus no, dostarcza te tasiemki i kosztuje poniżej stówki, a to no 250 około i nie ma nawet tych tasiemek. Jak widzicie, mocno już mam tą karimatkę zużytą, więc się jakaś by druga przydała. To są oczywiście nienasiąkliwe, fajnie się składają i tak dalej, nie? Okej. <clears throat> Waga. 443 z tasiemkami, na stronie było 460. No, mój już zużyty Z-Lite powinien być lżejszy, a nie jest. Wiecie, polecam Z-Lite'a, jak lecicie samolotem czy coś łatwiej, to jest 50 cm, łatwiej gdzieś w bagaż wrzucić. Ale tak do Polski na lato, nie zimę, to też by się mogło nadać. A nie rozpakowuję, bo jeszcze nie zdecydowałem, czy zostawię. Więc takie tylko ogólne, szybkie porównanie. Elo.